Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Odchodząc z Kafarnaum, Jezus ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wydaje mi się ważny kontekst tego wydarzenia. Odchodząc z Kafarnaum, tak się zaczyna ta Ewangelia, że Chrystus wychodzi z Kafarnaum. Więc warto zobaczyć, co tam się w Kafarnaum tak naprawdę stało. Chrystus tam uzdrawiał całe tłumy ludzi. Tam jest opisane, że całe miasto się zgromadziło przed domem Piotra, a on wszystkich uzdrawiał. Setki ludzi, może tysiące. Wcześniej wypędził złego ducha. Uzdrowił teściową Szymona. I tych ludzi było tak dużo, że w pewnym momencie Chrystus odchodzi sobie na pustynię i tam go znajdują. Żebrzą kolejnych cudów. I zobaczcie, i celnik Mateusz, gościu ustawiony życiowo, który ma pieniądze, władzę, patrzy na to wszystko i robi, odwraca się i idzie zarabiać pieniądze. Tak jakby te cuda działy się gdzieś obok, jego nie dotyczą. On idzie zarabiać pieniądze. To jest bardzo ważne, bo zobaczcie, że często nam się zdarza tak traktować Ewangelię, że te piękne słowa, które tu słyszymy, Mnie w zasadzie nie dotyczą. Bo jak można zrobić coś tak niedorzecznego? W Ewangelii na przykład Chrystus mówi do jednego człowieka: idź, rozdaj wszystko, co masz, całą kasę, sprzedaj wszystko i rozdaj ubogim. Wszystko. To znaczy PIN, karta, komuś tam, proszę bardzo, tu jest PIN, tu karta, tu Mastercard, a tu jeszcze, przepraszam, mój Peugeotik. Do widzenia. I kluczyki do mieszkania. To oznacza wszystko. I nam się wtedy momentalnie wkręca, ale przepraszam, ale ja mam dzieci. No przepraszam, ale ja mam pracę, ja mam zobowiązania. Ja mam to i tamto. Czyli co tak naprawdę się dzieje w naszym sercu? Że ta Ewangelia prawdopodobnie nie do mnie. Może była do tego faceta, ale nie do mnie. I dzieje się z nami tak jak z Mateuszem. To coś pewnie mnie nie dotyczy. I wysłuchawszy tego słowa, wracamy do swojego życia, do takiego, jakie ono było wcześniej. Słuchamy słowa: będziesz przebaczał nie 7, a 77 razy. Jak słyszysz to słowo, często to myślisz, no, tej babie? Temu wrednemu człowiekowi? Ja mam przyzwalać na zło? Ja mam się zgadzać na zło? To prawdopodobnie nie o to chodzi w Ewangelii. Pewnie Chrystus miał coś innego na myśli. Więc co robisz? To nie o to chodzi, czyli to jest nie do mnie, nie do mnie Chrystus mówił. I jak celnik Mateusz wracamy zajmować się swoim życiem. On to wszystko widział i tak naprawdę nie przejął się ani jednym z tych cudów. I zobaczcie, co robi Chrystus. Wraca do Niego. Dlaczego akurat do Niego? Przecież było mnóstwo ludzi, którzy Go szukali, a On go nie szukał. Wraca do Niego, bo zobaczcie, mówi tak. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Mateusz jest skupiony na zarabianiu pieniędzy. I takich ludzi Chrystus nazywa ci, którzy się mają źle. Ci, którzy żyją po to, żeby zarabiać kasę, Chrystus ich widzi jako tych, którzy się mają źle. Jako ci najbardziej go potrzebujący. Prawdziwi ubodzy.
Ci, którzy są skupieni na tym, żeby mieć władzę, tych Chrystus nazywa tymi, którzy się źle mają. Pieniądze i władza zapewniają pewien komfort życiowy. No możesz, jak masz pieniądze i władzę, to sobie siedzisz na kanapie w swoim komforcie, w swojej strefie komfortu, radości. I Chrystus nazywa takich ludzi tymi, którzy się mają źle. Jak jesteś w swojej strefie komfortu, jak masz pieniądze i władzę, to zobacz, to ty decydujesz. W jaki sposób budujesz relacje, to ty decydujesz, komu pomagasz, a komu nie. Dla kogo będziesz dobry, a dla kogo nie. I ludzie budują z tobą relacje w taki krzywy sposób. Albo na zasadzie odrzucania ciebie, bo ty masz pieniądze, więc ciebie trzeba zaliczyć do tych złych. Sądy takie mają ludzie. Albo stają się wazeliniarzami. Czyli nie mówią ci prawdy. I wszystkich takich ludzi Chrystus nazywa tymi, którzy się mają źle. On mówi, dusza wasza choruje. Choruje. Przychodzę was ratować. Tak naprawdę to słowo przychodzi, zobaczcie, ta Ewangelia według świętego Mateusza, ona przychodzi sprawdzić, kto tak naprawdę przejmie się tym słowem. To jest bardzo trudne, wiecie, natomiast już jest sukcesem, jeżeli odnajdziesz się, siebie samego w osobie Mateusza, który po pierwsze go nie interesuje Ewangelia, bo on ma ważniejsze sprawy. Nie interesuje go, bo to te cuda się dzieją tam, nie u mnie. On musi mieć pieniądze, on musi mieć władzę, on... Zobaczcie, człowiek, który chce zarabiać pieniądze, on nie dopuszcza porażek. Nie dopuszcza przypadkowości. Człowiek, który chce polegać na swoim intelekcie, na swoim sprycie, na swojej wiedzy, umiejętnościach. Dzisiaj mnóstwo ludzi się ciągle szkoli. Po co? Nie dopuścić przypadkowości. Mieć wszystko pod kontrolą. Taki był Mateusz. Mieć pod kontrolą swoje życie. I co robi Chrystus? Przychodzi i mówi: pójdź za mną. Dokąd? Gdzie? Jak długo? Czym to się skończy? Nic nie wiedział. Nic mu nie powiedział, tylko tyle. Wychodzimy.
był w zgromadzeniu Słowa Bożego. Teraz już nie ma tej pięknej tradycji. U werbistów było, tak? Moi współbracia starsi to pamiętają. Wiecie, jak wyglądało przeznaczenie na misję do kraju? Słyszałeś takie, otwierałeś drzwi, słyszałeś już tylko daleko gdzieś kroki, a w twojej skrzynce znajdował się bilet. Miałeś na przykład bilet do Indii. I tyle. Z zaskoczenia. Nie wiedziałeś dlaczego, co tam będzie, co cię czeka. Tak żyli pierwsi chrześcijanie, którzy pozwalali, żeby Bóg kierował moim życiem. Zobaczcie, że to jest bardzo ważne w życiu chrześcijanina, zdać się na Boga. Przywiązanie do pieniędzy niesamowicie utrudnia zdanie się na Boga. Zobaczcie, co się z nami dzieje. Nie wiem, czy byliście w sytuacji, w której brakowało wam pieniędzy, a w której baliście się, że tych pieniędzy zabraknie, że nie będzie do pierwszego, jak się to mówi. Człowiek wtedy czuje panikę, jest przerażony. Wiecie, co się wtedy dzieje? To odsłania tak naprawdę naszą niewiarę. Bo rzeczą bardzo łatwą jest wierzyć, jak się ma pieniądze, jak się ma zdrowie, jak się ma siłę. A jak się tych rzeczy nie ma? Być może dopiero wtedy zaczyna się wiara. I dlatego Chrystus swoich uczniów zaprasza, mówi do nich: pójdź za mną, nie tłumacząc im ani słowa, co to wszystko oznacza. I takie jest chrześcijaństwo. Bóg, jeżeli będziesz chciał iść za Nim, najczęściej będzie ci dawał światło na jeden krok. Na jedną rzecz tylko. On ci powie krótko, jedź na rekolekcję. Nic więcej. On ci powie krótko, przebacz. Nic więcej. Usłyszysz jedną bardzo prostą rzecz i do ciebie będzie należało, idę czy nie idę. Zobaczcie, Mateusz w każdym momencie mógł zawrócić. <clears throat> Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary.
Nie wiem, czy wiecie, ale to jest bardzo gorszące. Dlaczego faryzeusze byli tym zgorszeni? Jesteśmy podobni. My chcemy zrobić dla Pana Boga coś dobrego. Chcemy Mu coś dać. Ofiarować Mu moją modlitwę, mój post, moje dobre uczynki. Zobaczcie, co przeżywamy w momencie, w którym nie żyję tak, jakbym chciał, albo jak napaskudzę, jak zrobię jakiś grzech. Jak nie mogę być z siebie dumny, jak nie mogę być z siebie zadowolony. Przeżywamy taką niesamowitą pustkę. Taki rozczarowanie sobą. Takie poczucie, że ja jestem bezwartościowy. Dlaczego? Bo nie chcemy miłosierdzia. My chcemy dawać ofiary. Chcemy zrobić z Boga pewnego partnera w interesie. Bo tak naprawdę siebie nie kochamy. Kochamy siebie za pewne sukcesy. Kochamy siebie za pewien poziom duchowy. Za pewne dobro, które czynię. Nie kocham siebie jako grzesznika. No właśnie, nikt nie kocha tych, którzy przegrywają, prawda? Wszyscy chcą być zwycięzcami. I dlatego Chrystus sobie nie wybrał ani jednego zdolnego. Szukał tych wszystkich przegranych. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, Mateusz, który ma władzę i pieniądze, wraca do swojej komory celnej, jest tam zamknięty. On już nic od życia nie chce. On wie, jak się robi pieniądze, wie, jak się ustawić i tyle. On już doświadczył całego szczęścia, które mógł sobie wyobrazić i tego szczęścia całego będzie zazdrośnie strzegł. I to się też dzieje z nami. Mam to, mam to, mam jakiś samochodzik, działeczkę, mam swoje zdrowie, mam swoich ziomali, wiecie, swoje malutkie gniazdeczko. I przeżywamy dramat, jak coś z tego zaczyna się sypać, jak nam jest coś zabierane. I wtedy mówimy: Boże, jesteś okrutny, albo nie pomagasz mi, nie zajmujesz się mną, nie lubisz mnie, nie jesteś miłością.
Dlaczego? Bo jesteśmy jak Mateusz, zamknięci w swojej komorze celnej. Co robi Chrystus? Wyłaź stamtąd. Bo do rzeczy o wiele większych cię powołałem. Człowiek tak naprawdę jest powołany do ciągłego rozwoju. Po to przychodzi Słowo Boże. Nie wiem, czy wiesz, Słowo Boże przychodzi po to, żeby cię zabrać w pewną drogę. Jak człowiek usłyszy Słowo, to rusza w drogę. Nie można nie ruszyć w drogę, jeżeli się słyszy Słowo Boże. To znaczy, że człowiek nie usłyszał, że je odrzucił. Bóg jest kimś, kto wprawia nas w ruch pewien. Jak usłyszysz Słowo Boże, to nie możesz wytrzymać. To biegniesz i mówisz: Krysiu, przepraszam cię. To biegniesz i mówisz: Gosiu, żono kochana, I love you. Jak usłyszysz Słowo Boże, to nawet Niemcom jesteś w stanie życzyć zwycięstwa. Bo ciebie to zmusza do miłości, do ruchu. Stajesz się innym człowiekiem. Człowiek jest zaproszony do tego, żeby, jest takie mądre słowo, transcendować, czyli przekraczać siebie. To jest nauczanie Kościoła, że człowiek ma nieograniczone horyzonty rozwoju. I my, budując sobie pewne gniazdko małe, tak naprawdę karlejemy. I to jest podstawowy problem, który ma Bóg z nami. Bóg nie ma z nami takiego problemu, że ktoś tam je mięso w piątek. Bądźcie pewni, że Bóg się tym specjalnie nie przejmuje. Że ktoś pali papierosy albo mówi słowa na K i H. Albo kibicuje nie tej drużynie jak trzeba. To nie jest problem Boga, że ktoś na kogoś nakrzyczał. Problem Boga z nami jest taki, że my się sprowadzamy do bardzo miernych rzeczywistości. Że mi wystarczy mój grill, nie wiem, mój basen, moje coś tam, że mi to wystarczy, ja nic więcej od życia nie chcę. Że nie chcę dawać siebie. Dlaczego to jest problem? Bo tego się nie da utrzymać. To ciało wiecznie nie będzie zdrowe. Ja wiecznie nie dam rady wiosłować. Prędzej czy później. Będę się starzeć. Dlatego Bóg mówi, pójdź za mną, ruszaj. Ruszaj w tą drogę. Już teraz słuchaj tego słowa, abym cię mógł pociągnąć za sobą. Chrześcijaństwo jest wielką przygodą. Jest przygodą. I proś Ducha Świętego o gorliwość. O to, żeby cię uzdolnił do tego, jak świętego Mateusza, żebyś mógł biegnąć.
A nie się snuć za nim, biegnąć.